Dwóch odwiecznych wrogów, Kong i Godzilla, zostaje zmuszonych do zjednoczenia sił, by stawić czoła najsilniejszemu tytanowi na Ziemi. Gotowi na najbardziej niesamowitą walkę na świecie? No to zaczynamy. Ogromny goryl imieniem Kong to prawdziwy król pustej ziemi. Bez trudu rozprawia się z drapieżnikami, które zakłócają jego spokój i potrafi rozerwać przeciwników na strzępy. Po kolejnej potyczce Kong zażywa kąpieli pod masywnym wodospadem, a potem odpoczywa na jednym ze wzgórz. Boli go ząb, a jakby tego było mało, wielka jaszczurka kradnie mu zdobycz, co doprowadza go do furii. Tytan słyszy ryk w oddali. Niestety to tylko żaba. Kong smutnieje. Czuje się bardzo samotny. Tymczasem dr Eileen Andrews z organizacji Monarch prowadzi dużą konferencję i opowiada o życiu Konga. Wspomina też, że Godzilla przebywa na powierzchni Ziemi, pomagając ludziom bronić się przed gigantycznymi potworami, znanymi jako tytani. W Rzymie pojawia się jeden z nich, Scylla. Godzilla natychmiast rusza na miejsce i za pomocą swojego radioaktywnego oddechu dosłownie wysadza potwora w powietrze. Zwycięstwo! W międzyczasie badacze w pustej ziemi zauważają obszar o dużej aktywności sejsmicznej i odbierają z niego dziwny, niezidentyfikowany sygnał. Natychmiast zgłaszają to przełożonym. Eileen uważnie śledzi losy obu potworów. Widzi, że Godzilla spokojnie śpi w Koloseum i prosi, by go nie budzić. Znacznie bardziej niepokoi ją anomalia w pustej ziemi. Głuchoniema dziewczyna Gia chodzi do szkoły i próbuje skupić się na lekcji, ale zaczyna doświadczać halucynacji i przebłysków wspomnień. Eileen zostaje wezwana do szkoły jako przybrana matka Gia. Nauczyciele skarżą się, że dziewczynka ostatnio dziwnie się zachowuje i rysuje jakieś niezrozumiałe obrazy. Eileen próbuje dowiedzieć się, co dzieje się z Gią. Dziewczynka odpowiada w języku migowym, że czuje się tu obco. I nic dziwnego. Gia to ostatnia przedstawicielka plemienia Iwi, które zamieszkiwało wyspę Czaszki i jedyna przyjaciółka Konga. Eileen zauważa, że rysunki Gi bardzo przypominają anomalię, którą naukowcy wykryli w pustej ziemi. Wyrusza do Miami, gdzie znajduje najlepszego podcastera, Berniego Hayesa, i prosi go o pomoc. Chcą odkryć, co lub kto generuje impulsy elektromagnetyczne w pustej ziemi. Aby się tego dowiedzieć, muszą się tam dostać. Tymczasem Godzilla budzi się w Koloseum. Wygląda na to, że on również wyczuł ten sygnał. Potwór toruje sobie drogę przez wszystko, co napotka i ryczy na helikoptery jak na natrętne muchy. Kong zostaje przetransportowany na badania. Gia zauważa, że jego ząb jest poważnie zapalony. Tytan dostaje środek usypiający i trafia pod opiekę najlepszego weterynarza, Trapera. Za pomocą potężnych lin usuwa on zepsuty ząb i wszczepia Kongowi nowy. Bernie tłumaczy Eileen, że te dziwne impulsy mogą oznaczać nadejście nowego tytana. Albo to sygnał wołania o pomoc. Tak czy inaczej nie można tego zignorować.
Eileen, Gia, Trapper i Bernie ruszają do pustej ziemi. Podróż nie należy do najbezpieczniejszych. Muszą zanurzyć się w portalu razem z Kongiem i przemierzyć przestrzeń z zawrotną prędkością. Nie każdy wytrzymuje takie przeciążenia. Na szczęście cała ekipa dociera bezpiecznie do celu i widzi zadowolonego Konga biegającego po swoim terytorium. Do najbliższego posterunku jest jeszcze 100 kilometrów, ale z jakiegoś powodu nie ma z nim kontaktu. W pobliżu ich statku pojawiają się potwory zwane wertacinami. Żeby uniknąć ataku, Trapper włącza tryb kamuflażu. Ich pojazd przybiera barwy Wertacin. W tym czasie Godzilla pojawia się na wybrzeżu Francji. Wzywane są siły specjalne, ale nikt nie potrafi go powstrzymać. Potwór atakuje wielką elektrownię jądrową, by pochłonąć jak najwięcej promieniowania, po czym kieruje się w stronę Arktyki. Według monarchu Godzilla gromadzi siły w obliczu nowego, poważnego zagrożenia. Eileen, Gia, Trapper i Bernie docierają do najbliższego posterunku obserwacyjnego i odkrywają, że został zniszczony. Ale kto mógł to zrobić? To na pewno nie był Kong, tylko ktoś równie wielki i niebezpieczny. Tymczasem sam Kong zauważa, że na jego ziemiach otworzyło się ogromne zapadlisko krasowe. Schodzi do środka i trafia do zupełnie nieznanego obszaru. Tam znajduje małego, prymitywnego stwora imieniem Suko. Kong próbuje się zaprzyjaźnić, ale Suko okazuje się agresywny. Kong rusza za nim w pogoń, lecz zostaje zaatakowany przez dwóch innych prymatów. Powalają go na ziemię, ale nasz bohater się nie poddaje. Jednego zrzuca w przepaść, a drugiego trafia kamieniem w głowę. Zostaje tylko Suko. Kong zmusza go, by zaprowadził go do kryjówki plemienia i Suko się zgadza. Eileen przegląda nagrania z kamer bezpieczeństwa w bazie i widzi, że pojawił się tam olbrzymi prymat. Ale to przecież niemożliwe. Wszyscy sądzili, że Kong był ostatnim z gatunku. Gia wyczuwa, że sygnał alarmowy staje się coraz silniejszy. Zbliżają się. Nasi bohaterowie lądują w gęstej dżungli i ruszają na zwiat, starając się nie zostać obiadem dla gigantycznych komarów. Trapper przeczuwa zagrożenie i wtedy ich pilot zostaje pożarty przez drapieżne drzewo. Reszta drużyny ucieka w popłochu. W tym czasie Godzilla dociera do Hiszpanii. Świeci promieniowaniem i wygląda na bardzo rozdrażnionego. Wkrótce zanurza się w morzu i zmierza ku Arktyce. Tam mieszka tytan o imieniu Tiamat, agresywny potwór pokryty ostrymi łuskami. W jego legowisku znajduje się największe skupisko energii elektromagnetycznej na Ziemi. Eileen i jej ekipa kontynuują podróż. Znajdują ruiny ludzkiej cywilizacji i uświadamiają sobie, że kiedyś mieszkało tu plemię Iwi. Malowidła naskalne przedstawiają Mothrę, królową potworów z pustej ziemi. Gia zauważa świecącą ważkę. Owad pokazuje dziewczynce tajne przejście do kopuły energetycznej. Nasi bohaterowie postanawiają sprawdzić, co się tam kryje.
Tymczasem mały Suko prowadzi Konga do swojej kryjówki. Docierają do brzegu ogromnego zbiornika wodnego i wskakują do niego. Kong zostaje zaatakowany przez wielkiego potwora przypominającego podwodnego smoka, a Suko próbuje uciec. Kong pokonuje przeciwnika i dogania uciekiniera. Rzuca mu głowę potwora, po czym robią sobie przerwę na przekąskę. Kong częstuje malca mięsem z bestii. Wygląda na to, że w końcu się zaprzyjaźnili. Godzilla dociera do Arktyki i atakuje Tiamata. Dwaj najpotężniejsi tytani walczą na ogromnych głębokościach, używając całej swojej siły i energii. Godzilla zwycięża. Wchodzi do legowiska wroga i pochłania całą jego moc. Eileen i jej drużyna brną przez dżunglę, gdy nagle zostają zaatakowani. To ocalali członkowie plemienia Iwi. Porozumiewają się telepatycznie i od razu rozpoznają w Gi jedną z nich. Nasi bohaterowie zostają zaprowadzeni do tajnej bazy plemienia. Tubylcy prowadzą Gię do swojej królowej. Dzięki telepatii kobieta natychmiast poznaje całą historię życia dziewczynki. Eileen, Bernie i Trapper zauważają coś niesamowitego. Ogromne skupisko czystej energii, której Eevee użyli do wysłania sygnału ratunkowego. To właśnie ten sygnał obudził Godzillę. Ale co aż tak przeraziło tych ludzi? Królowa Eevee ujawnia powód ich niepokoju. Okazuje się, że dawno temu potężny i bezlitosny prymat o imieniu Scar King próbował podbić cały świat. Godzilla zdołał go uwięzić w ognistej otchłani pustej ziemi, ale teraz Scar King uciekł. Suko i Kong kontynuują podróż i wreszcie docierają do plemienia gigantycznych prymatów. Jest ich niewiarygodnie dużo, a ich przywódcą okazuje się nie kto inny jak właśnie Scar King. Jest ogromny, bezwzględny i zachowuje się jak prawdziwy tyran. Dwaj giganci szykują się do walki. Scar King używa swojej potężnej łańcuchowej broni, a Kong dzierży olbrzymi topór. Rozpoczyna się epicka bitwa pomiędzy dwoma najpotężniejszymi tytanami i trudno przewidzieć, kto wyjdzie z niej zwycięsko. Jednak Scar King ma asa w rękawie. Kryształ zawierający lodową moc pradawnego tytana Shimo. Ogromny potwór przykuty łańcuchami słucha jedynie jego rozkazów. Na polecenie Scar Kinga Shimo próbuje zamrozić Konga i rani jego łapę. Nasz bohater ledwo uchodzi z życiem przed lodowym ogniem, ale zostaje zaatakowany przez kolejne prymaty. Eileen uświadamia sobie, że to właśnie przez Scar Kinga plemię Iwi wysłało sygnał ratunkowy. Zgodnie z prastarą przepowiednią muszą obudzić Mothrę, opiekunkę Iwi. Kluczem do jej przebudzenia jest Gia. Kong ukrywa się przed prymatami w niewielkim wąwozie, ale szybko zostaje odnaleziony. Na ratunek rusza mu mały Suko, zrzucając wielkie głazy na swoich pobratymców. Wkrótce ranny Kong dociera z Suko do świątyni Iwi. Biedny tytan pilnie potrzebuje pomocy. Tymczasem Scar King zbiera swoją armię, zabierając ze sobą Shimo. Godzilla to wyczuwa i wpada w furię.
Po walce z Tiamatem Godzilla stał się 20 razy silniejszy. Wracamy do Konga. Do akcji wkracza doświadczony weterynarz Trapper. Zakłada Kongowi prototyp bojowej rękawicy protezy, dzięki której tytan może walczyć mimo poważnej rany. Pojawia się Suko i informuje Konga, że Scar King i jego armia zbliżają się. Kong zdaje sobie sprawę, że nie pokona ich sam, więc rusza na powierzchnię, by ściągnąć Godzillę do pustej ziemi. Gia próbuje przebudzić Mothrę. Ma z tym tytanem wyjątkową więź, która pozwala jej osiągnąć cel. Mothra jest gotowa bronić ludu Iwi przed każdym zagrożeniem. Kong przechadza się wśród piramid w Kairze, a Godzilla natychmiast wyczuwa jego obecność. Oba tytany rzucają się na siebie w zaciekłej walce. Ale, jak pamiętamy, Kong jest poważnie ranny, a Godzilla pochłonął ogromne ilości promieniowania, co czyni go niesamowicie potężnym. Mimo nowoczesnej protezy, Kong nie jest w stanie pokonać przeciwnika i Godzilla już ma go zmiażdżyć. W tym momencie do walki wkracza przebudzona Mothra. Udaje jej się przekonać Godzillę, by zszedł do pustej ziemi i pomógł Kongowi pokonać ich wspólnego wroga. Plemienie Iwi ukrywa się w swojej świątyni. Armia Scar Kinga jest tuż za nimi. Aby opóźnić ich nadejście, Trapper wykorzystuje wertaciny, które właśnie mają okres godowy. Zwierzęta rzucają się na agresywne prymaty, a wkrótce do bitwy dołączają Godzilla, Kong i Mothra. Oglądamy niesamowicie widowiskową i kolorową walkę tytanów. Są tak potężni, że ich energia wywołuje ogromne zaburzenia grawitacyjne. Mothra próbuje ustabilizować portal między światami, ale jej siły nie wystarczą. Na dodatek razem z Kongiem muszą co chwilę ratować ludzi albo Suko. Kolejny wybuch energii otwiera portal i tytani zostają przeniesieni do Rio de Janeiro. Ich walka toczy się dalej już na powierzchni. Na rozkaz Scar Kinga Shimo zaczyna wywoływać nową epokę lodowcową. Los całej ludzkości wisi na włosku. Wydaje się, że nikt nie wygra tej walki, bo wszyscy tytani są równie potężni. Jednak sytuacja zmienia się niespodziewanie, gdy do akcji wkracza mały Suko. Niszczy kryształ, za pomocą którego Scar King kontrolował Shimo. Żądny zemsty za całe cierpienie Shimo natychmiast zamraża Scar Kinga, a Kong rozbija jego lodowe ciało w drobny mak. Mothra przywraca ochronną barierę dla plemienia Iwi. Gia żegna się ze swoim ludem i zostaje z Eileen. Po zwycięstwie w tej intensywnej bitwie Godzilla wraca do Koloseum, by ponownie pogrążyć się we śnie. Kong razem z Shimo i Suko wraca do pustej ziemi. Teraz to on zostaje nowym przywódcą plemienia gigantycznych prymatów.